Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj zagram Władcę Pierścieni Konfrontację. Jest to już klasyczna gra od Reinera Knizii, wydawnictwa Fantasy Flight Games i w Polsce wydała to Galakta. Jest to dwuosobowa rozgrywka nieco podobna do abstrakcyjnych gier typu warcaby, szachy albo inne tego typu gry. W tej grze jedna osoba będzie wcielała się w siły ciemności, czyli w mm, popleczników Saurona. Druga osoba to jest drużyna pierścienia, ogólnie rzecz biorąc ci dobrzy. Zadaniem dobrych jest doprowadzenie Froda do Mordoru. Nawet jeżeli tutaj nadal będą przeciwnicy, ale Frodo dojdzie do Mordoru, automatycznie dobrzy wygrywają. Źli wygrywają, kiedy Frodo zostanie pokonany, albo kiedy trzy jednostki złych dojdą do Shire. Wtedy po prostu dobrzy automatycznie przegrywają. Rozgrywka jest bardzo prosta, bo jak widzicie, macie tutaj takie właśnie stojaki, które ym, zapewniają to, że przeciwnik nie widzi, jaką jednostkę ma naprzeciwko. Więc na początku gry każdy z graczy rozkłada te swoje piony w taki sposób, jak mu się podoba. Jest to zależne od tego, jaka postać jest na danej ilustracji, jaką ma umiejętność specjalną. Wtedy taktycznie możemy to rozwiązać. Poza położeniu jakby tych wszystkich naszych pionów dostajemy też talię kart. Dobrzy dostają swoje karty, źli też dostają swoją talię. Tutaj macie bardzo ładnie opisane wszystkie umiejętności specjalne waszych bohaterów, jak również rozłożenie kart, jakie mają źli, jakie mają dobrzy. To jest bardzo istotne, ponieważ wszystko tu polega na blefie, wszystko polega na przewidywaniu możliwości, jakie ma wasz przeciwnik. Zawsze źli zaczynają i w swojej turze możecie ruszyć się tylko i wyłącznie jedno pole do przodu. I w zależności tutaj na przykład tutaj mamy orka, więc mogę ruszyć się na pole to albo pole to, ponieważ to jest do przodu, ale nie mogę na przykład iść na bok. Jedyne, jedyne wyjątki to są jakieś specjalne umiejętności, które pozwalają na atakowanie na boki. Ewentualnie jak widzicie, tutaj takie na przykład są kreski. Dobrzy mogą używać tych skrótów, czyli mogą pomijać pewne pola. Tutaj akurat widzicie przejście przez Morię, czyli ten bohater teoretycznie mógłby przejść dokładnie na to pole za jeden ruch. I to w zasadzie jest wszystko. Tak jak widzicie, te strzałki tylko dobrzy ich używają, źli będą napierali, oni mają troszkę więcej siły, a dobrzy muszą mieć większy spryt w czasie rozgrywki. Więc zacznijmy od tego, że ten gracz ruszy się orkiem na jedno z tych dwóch pól. Jak widzicie, wszędzie, nie, nie widzicie, ale wam o tym powiem, na każdym polu mogą być maksymalnie dwie jednostki, czyli tak jak tutaj. Ewentualnie właśnie na Mordorze i na Shire mogą być cztery jednostki. Na środkowym pasie, to są góry, może być tylko i wyłącznie jedna jednostka i nie można nigdy ruszać się na boki, nawet jeżeli jakaś umiejętność wam jakby by na to pozwalała. Także trzeba bardzo szybko przejść środek planszy na drugą stronę po to, żeby nie zakleszczyć się tutaj w jakimś niepotrzebnym konflikcie. Także zaczynamy grę.
Ork ma umiejętność specjalną, że kiedy atakuje, automatycznie zabija pierwszego przeciwnika, jakiego napotka, więc to jest bardzo mocny ork, więc ruszymy się nim, powiedzmy, że tutaj na Morię, żeby zablokować szybkie przejście dla bohaterów. I to jest wszystko, co robi zły bohater. Teraz są dobrzy. Mogę ruszyć się na przykład Frodo, zaryzykować. Przeciwnik nie wie oczywiście, że to jest Frodo, który jakby jeżeli zostanie pokonany, to automatycznie przegram. I muszę uważać, czy to nie jest bohater, który w jakiś sposób mógłby atakować na, na bok, tak? To musiałbym wydedukować na swojej podpowiadajce. Ale powiedzmy, że na początek ruszę tę figurkę w tym kierunku. To jest akurat Sam. Sam bardzo dobrze działa z Frodo, tak jak w książkach i filmach mogliście zobaczyć. Kiedy jest Frodo, jego siła to pięć i może ewentualnie zastąpić Frodo w walce. Więc nawet jeżeli nastąpi walka i przeciwnik wskazałby na przykład w losowy sposób, tak, że chce walczyć z tym, a to się okaże Frodo, mogę powiedzieć, że nie, sam walczy i on ma pięć siły, także będzie miał szansę obronić swojego pana. <laughs> E, także to był ruch, dwie jednostki na jednym polu, teraz Sauron się rusza, może wybrać sobie następne, tutaj zobaczcie, jednostki. Na przykład tutaj mamy naszego Nazgula, który może ruszyć się dowolną ilość pól do przodu i zaatakować. Teoretycznie mógłbym się ruszyć tu i zaatakować, ale nie wiem, kto to jest. To może być jakiś bohater, który po prostu, na przykład Boro-, Boromir, który z automatu jest w stanie mnie, mnie wyeliminować, e, poświęcając swoje życie. Jakie tu mamy inne możliwości? Tu mamy Balroga. On, jeżeli znajduje się w Morii, automatycznie eliminuje bohaterów bez walki. Także to jest bardzo mocne. Można tutaj fajną zasadzkę zrobić. Mamy następnych bohaterów. Mamy tutaj właśnie Nazgula latającego. I on może atakować jeden, jedną dowolną postać, która znajduje się sama. Więc mogę po prostu teraz zadecydować, że atakuję powiedzmy tego. Zobaczycie, jak walka wygląda. Więc mówię, że atakuję tego na tym polu za jeden ruch. I teraz pierwsze coś, co robimy, odsłaniamy, jakich tu mamy bohaterów. To jest niestety dla mnie Boromir. Boromir i postać Saurona, która go atakuje, są automatycznie pokonane. Także tutaj nawet nie porównujemy kart, nie robimy żadnej walki, tylko obydwoje zostają wyeliminowani. Boromir, tak jak w filmie, poświęcił się i zabił przynajmniej jednego przeciwnika. Także mamy, zobaczcie, już mniej figurek, troszkę się tu robi przestrzeni, więc tamtędy będą mogli bohaterowie czy też przeciwnicy się ruszać. Tutaj mamy na przykład Gandalfa. Jego umiejętność specjalną jest, zobacz, zobaczcie, taka, że grający poplecznikami Saurona gracz musi odsłonić kartę walki pierwszy. Więc wyślemy tutaj Gandalfa na zwiady na początek, nawet jeżeli będzie walka, będzie miał szansę to zwycię- wygrać. No i co? Zobaczymy. Balroga wyślemy na Gandalfa.
I zobaczymy, co się wydarzy. W tym momencie, zobaczcie, mamy po pięć aż siły. To jest bardzo dużo, jak na postacie, bo, bo maksymalnie, jak zobaczycie, tutaj jest na przykład troll, który ma dziewięć, ale w zasadzie z dobrych postaci, no to Gandalf jest nawet najsilniej, najsilniejszy, więc nie chciałbym go stracić. I tak, umiejętność specjalna Gandalfa jest taka, że e, grając z Sauronem zagrywa kartę pierwszy. E, Balroga umiejętność, tak jak mówiłem, jeżeli znajduje się w Morii, automatycznie wygrywa walkę, ale nie walczymy w Morii, więc jak najbardziej walka jest rozgrywana. No i zgodnie z informacją Gandalfa, e, zło musi wybrać swoją kartę jako pierwsze. Jakie mamy możliwości? Przede wszystkim tak, możemy dołożyć do swojej siły jakąś kartę, więc jak dołożę szóstkę, to będę miał sześć plus pięć, czyli jedenaście siły. Mogę ewentualnie zignorować e, kartę przeciwnika, ale w tym momencie to i tak nie ma sensu, bo i tak pierwszy zagrywam. Mogę, zobaczcie, wycofać się z walki, wycofać się na bok, czyli nie tak jak idę do przodu, tylko na bok się wycofać. Mogę też jakąś dodatkową siłę, dwa, trzy siły. Mogę, zobaczcie, zamienić tę kartę z jakąś wcześniej zużytą kartą, także to jest zagranie magii. No i w zasadzie tu jest coraz więcej siły i więcej siły. Także mogę się dopasować. Muszę brać pod uwagę, jakie karty ma dobra strona. Tu ma, mam wszystkie wypisane. Zobaczcie, oni mają, mogą maksymalnie pięć siły zagrać. Ja mogę zagrać sześć siły, więc jeżeli zagram szóstkę, to teoretycznie mam pewność, że wygram z tym Gandalfem, ale oni też mają różne sztuczki. Mogą tutaj, zobaczcie, właśnie też tak jak ja, użyć magii, żeby wcześniej zagraną kartę zagrać, mogą, może się wycofać, mogą obydwoje zostać wyeliminowani. Tu te, klimatycznie idealnie to pasuje, bo Gandalf kontra Balrog tej ilustracji. Tutaj zobaczcie, mm, mogę zignorować kartę siły zagraną przez Saurona. Także Sauron ma trochę tutaj e, trudną bitwę do wygrania, ale powiedzmy, że mimo wszystko zagra szóstkę. Zagrywa to zakrytą oczywiście, tylko że umiejętność specjalna Gandalfa mówi, że on odkrywa pierwszy, więc ja wiem, że on zagrał szóstkę. I co jestem w stanie z tym zrobić? Mogę tak. Zagrać jakąś kartę walki, ale wiadomo, że przegram, bo porównując siłę i tak nie mam szans, bo mam słabsze karty, jako dobra strona. E, mogę po prostu zignorować jego siłę na karcie. To będzie chyba najlepsze, więc ja odkrywam to, ignoruję jego kartę walki i w tym momencie Balrog zostaje pokonany, bo on ma pięć siły. Eee, a nie, to nie mogę tego zrobić, faktycznie to byłaby głupota, więc na pewno tego nie zrobimy. Więc jedyne co mogę zrobić, to albo się wycofać, albo mogę zdecydować, że i Gandalf, i Bal- Balrog zostają wyeliminowani. Nie wiem, co jest lepsze w tym momencie. Wydaje mi się, że ja się po prostu wycofam. To jest akurat wycofanie do tyłu. Ale to będzie nawet dobre dla mnie, ponieważ obydwie karty wypadają z gry i one już nie wracają, więc te karty są discardowane, wypadają z gry.
A nasi wojownicy, tak, Gandalf się wycofał, może zdecydować czy tu, czy tu. Wycofa się powiedzmy, że na to pole, a Balrog tu zostaje. Także mam już informację, jaki tu wojownik jest. Wycofałem się, nic mi się nie stało, ale dzięki temu e, wiem, że szóstka została wyeliminowana, więc najlepsza karta została zagrana. Na przyszłość to jest dla mnie bardzo ważna informacja. E, I co? E, to była tura e, zła, także teraz drużyna pierścienia się rusza. Możemy ruszyć na przykład Merego. Merry, zobaczcie, automatycznie pokonuje Witch Kinga. <laughs> Nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywa w tłumaczeniu polskim książek. Nie pamiętam. To jest oczywiście jeden z tych Nazguli, ale, ale ruszam się Merrym i będę liczył, że spotkam właśnie tę postać. To można bardzo fajnie przewidzieć, bo tak jak widzieliście, jeżeli Gandalf walczyłby dokładnie z tą postacią, starałbym się Merrym do niego dojść, żeby go pokonać, tak? Także jest tu dużo strategii, mało losowości i chyba już mniej więcej widzicie, na czym polega konfrontacja, także ciężko to tak dokładnie zasymulować w przykładowej rozgrywce, ale widzicie już chyba mniej więcej, jakie jest odczucia, dużo myślenia, dużo dedukcja, jednocześnie bardzo prosta gra. Jeżeli interesuje Was moja recenzja, opinia na temat konfrontacji, możecie przejść do drugiego filmiku. W prawym górnym rogu ekranu będzie odnośnik, który Was tam przeniesie. No i na chwilę obecną dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!